W niedzielę mówiliśmy o niezmierzonym miłosierdziu Boga. I stanął mi przed oczami obraz Rembrandta, powrót syna marnotrawnego. Myślę, że znamy ten obraz. On był takim symbolem, ikoną roku miłosierdzia, chociaż niestety tylko w części, nie cały. Ale o nim musimy porozmawiać sobie trochę więcej, bo jest niezwykle ciekawy, a jeszcze ciekawsza jest refleksja jednego z ludzi tak głęboko wierzących, że aż o tym opowiem osobno i w troszeczkę dłuższym rozważaniu. Natomiast dzisiaj w pośpiechu, w biegu chciałbym jeszcze wrócić do tych różnic między kobietami a mężczyznami. My się zgodziliśmy co do tego, że mężczyźni są z Marsa, a kobiety z Wenus i to ma daleko idące implikacje. O tych rzeczach naprawdę myślę, że kilka razy się jeszcze zamyślimy. Dzisiaj chciałem powiedzieć tylko o tym, że różne są sposoby reagowania na stres kobiet i mężczyzn. I te różne sposoby trzeba na swój sposób zaakceptować. Kobieta musi przegadać, musi wypowiedzieć wszystko, co jej leży na sercu i ona nie oczekuje od razu gotowych rozwiązań, tylko po prostu musi rzeczy ponazywać. Ja pamiętam takie sytuacje ze swojego życia, że dziewczyna, która dzwoniła, opowiadała o różnych rzeczach, rozłączyło nas coś tam i gdzieś tam po kilkunastu czy dwudziestu kilku minutach odzwania i mówi, no przed chwilą nam przerwało, ale słyszałeś mniej więcej, co mówiłam, no to widzisz, no sam rozumiesz, że tak jest, ale już jak się wygadałam, to jest mi po prostu lepiej. I tyle wystarczy. Nie konkretna odpowiedź, tylko po prostu wysłuchanie. Ona sobie to jakoś ponazywa w sercu, ona to wszystko sobie poukłada i już jest. Natomiast mężczyzna, kiedy podchodzi do problemu, do takiej sytuacji, że stoi pod ścianą i musi iść albo w lewo, albo w prawo, to albo sam rozwiąże ten problem i wtedy najchętniej nie pytałby o radę, tylko zamknął się, w Ameryce tutaj to nazywają man's cave, w takiej swojej jaskini i w tej jaskini przemyślałby tę sprawę, albo nawet nie przemyślał, tylko po prostu przeczekał. Gdzieś tam dzień, dwa, wcale niekoniecznie przy jakimś piwie, tylko po prostu poczekał, aż odpowiedź gdzieś tam przyjdzie. Natomiast jeżeli pyta, to <clears throat> oczekuje rzeczywiście konkretnych odpowiedzi, konkretnej porady, co wcale nie znaczy, że za tą poradą później pójdzie. To nie jest też konieczne. Po prostu chcę zobaczyć jakiś drugi punkt widzenia, chcę usłyszeć kogoś, kto coś jeszcze może dodać.
Po to, żeby tę sprawę rozwiązać. Kobieta wraca z pracy i mówi, że nie lubi z tym szefem pracować. No i chce zacząć opowieść, a mężczyzna pewnie by od razu odpowiedział, to zmień pracę. No co ty, przecież praca mi się bardzo podoba. Tak tylko chciałam po prostu opowiedzieć. Kochani, tak po prostu jest. To jest jedna z kolejnych spraw, o których warto pamiętać i warto im się nie dziwić. Tyle w pośpiechu, tyle dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia następnym razem. Szczęść Boże.